Pani Ewa Zajączkowska-Hernik z Konfederacji wyjaśnia rozterki Rafała Trzaskowskiego i to w dość dobitny sposób. Pamiętajcie, żeby podać ten film dalej, polubić go i zasubskrybować mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, po więcej takich filmów.
Rafał Trzaskowski zwrócił uwagę na to, że panuje obecnie takie zjawisko i ono jest obecne w Polsce, ale też w Wielkiej Brytanii, że półtora roku po objęciu władzy przez ten nowo wybrany rząd, społeczeństwo zaczyna się od tego rządu odwracać. No i co to się dzieje, że to społeczeństwo zaczyna się od tego rządu odwracać po półtora roku, a nie po jednej kadencji, czyli 4 latach, albo najlepiej po 8, bo zazwyczaj to rządy jednak zużywały się po znacznie dłuższym czasie, na przykład właśnie po 8 latach, a nie już po półtora roku. No i Rafał Trzaskowski rozkminia, dlaczego tak się dzieje w Polsce, dlaczego nie ma takiego poparcia dla rządu Donalda Tuska, dlaczego rząd Donalda Tuska traci poparcie w sondażach.
Zawsze było coś takiego, że po roku czy półtora rządzenia był taki, no, moment miłości pomiędzy rządem a wyborcami. Natomiast gdzieś to się skończyło.
To Rafał Trzaskowski nie dostrzega, że ludzie przestają popierać ten świeży, powiedzmy, półtoraroczny rząd, dlatego że mają dosyć właśnie wciągania do wojny, mają dosyć zadłużania na potęgę, mają dosyć takiego poczucia, że ludźmi rządzą melepety, które generalnie z żadnym kryzysem sobie nie radzą, mają dosyć propagandy i cenzury. Tego Rafał Trzaskowski nie widzi. Nie. Panie Rafale, panie prezydencie, ludzie odwracają się od was, bo mają was po prostu dość. To jest tak proste.